Cześć wszystkim, Kacper z tej strony. Słuchajcie, w tym programie pokażę Wam samochód, po jaki z kolegą pojechaliśmy. Łącznie zrobiliśmy 1200 km. Wsiedliśmy wczoraj właśnie w pociąg. No i pojechaliśmy właśnie po taki samochód. Zaraz Wam pokażę, dlaczego akurat po taki samochód. Rzecz, która najbardziej przemawiała właśnie za tym pojazdem, to jest przebieg. Zobaczcie, samochód dostawczy i ma tylko i wyłącznie 70 tysięcy kilometrów. Także no to jest praktycznie, można powiedzieć, że samochód jak nowy, jeśli chodzi o dostawcze samochody, no które przebiegów mają przebiegi w granicach 200, 250 nawet 300 tysięcy kilometrów. Także samochód no, w bardzo dobrym stanie wizualnym, jak możecie zobaczyć. Oczywiście brudny, za chwilę go jeszcze umyjemy. Tak się prezentuje. O, tu ma taką drobną rysę, to jest na lakierze, także to się uda spolerować i tam jest druga rysa, ale wizualnie cały samochód prezentuje się mega dobrze, przynajmniej moim zdaniem. Biały kolor, taki nie rzucający się w oczy, no jest oczywiście krótki. Spalanie bardzo malutko spala, ponieważ około 6 litrów w trasie, także bardzo fajny, oszczędny samochodzik. Pokażę Wam jeszcze w środku pakę, jak wygląda. No paka troszeczkę, możecie zobaczyć, dostała, bo tu trochę porysowane, ale tu też można sporo rzeczy spolerować z tej paki. O, tu też takie rysy do spolerowania. Zobaczymy, jak będzie czas, to może mi się to uda zrobić. Ale miejsca tak jest trochę więcej jak w takiej osobówce ze złożonymi fotelami. O, tak samochód odpala. Także niestety czasy są jakie są, no i za bardzo to samochodów takich właśnie dostawczych, używanych z małymi przebiegami nie ma. Także no łącznie zrobiliśmy 1200 km, żeby po ten samochód pojechać. I myślę, że było warto taki samochód zakupić, no bo sami widzicie, że stan tego auta no jest naprawdę we wzorowym stanie, jeśli chodzi o dostawczaka. I co ciekawe, nawet auto nie jest w najbiedniejszej wersji, ponieważ posiada klimatyzację, elektryczne szyby. Auto pochodzi z 2017 roku, oczywiście jest to Salon Polska, jeden właściciel i chyba z tego co pamiętam jest na nim faktura VAT, także zresztą samochód niedługo będzie wystawiony na Otomoto, także będziecie mogli sobie wszystkie szczegóły dokładnie zobaczyć. Ok, także ja już samochód jadę zawieźć na nasz drugi punkt, czyli do Opla. Oczywiście go standardowo wymyjemy całego, zrobimy może jakąś polerkę. I co? To było na tyle w tym odcinku. Jeśli Wam się spodobało, zostawcie kciuka w górę, subskrypcję. Do zobaczenia, hej!